Ty, umiem już konia jeździć, obsługiwać. Umiem konia obsługiwać. Czekajcie, odwrócę tego konia jakoś. Ty, czekaj, sam zaczął iść, sam zaczął iść, sam zaczął iść. Sam zaczął iść. Stop, stop. Stop. Nie, czemu on tak ciąga? Sorry. Ty, coś zepsułem. Mogę go pogłaskać? Ty, nie idź, nie idź, nie idź, nie, stój, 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 co on robi? Ej, czemu on się tak ciąga? Stop, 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 stop. Ej, on idzie sam. Why he is not stopping?
You have to like pull it back.
Yeah, but like, I don't know, he is not listening to me. Like, do you pull it hard?
Not really. Like,
Okay, I will let him do what he wants.
yeah, me too.
<laughs> Because it's my <laughs> first time on this horse. <laughs> Głodny jest.
Oh my god.
O cholera. On wie, że ja nim sterować nie umiem.
Where you from?
We are from Poland.
Poland.
And like you are good at riding horse?
No.
Because you were first, so I thought like you are maybe intermediate or something like that.
No, for me it's okay because I'm from Mongolia. You know Mongolia.
Yeah, I know. I have a friend from Mongolia.
For her, I don't know.
Okay. I'm kinda scared because this horse don't listen to me.
Actually, we have experience, but the horses in Mongolia are not tall like this.
Not tall.
Not tall. They are a bit
And have you ever fallen from the horse? I'm scared of that. If you know, if he will do something that I will fall. Is it possible?
Yes, it's possible.
Oh.
You go too slowly.
Yeah, slowly, slowly.
Listen, professor. <laughs>
<laughs> Yeah, of course.
Вот яг тэрний үед амар гоё зураг авах
Тийш яваач тээ. Одоо ингэ татцаа юу?
Every horse is hungry.
Yes. His work every day.
<laughs> Okej, idziemy, chodź.
Бадна. Энэгээр цох энэ.
Dobra, on za tymi koniami idzie. Skręcaj, skręcaj. No on mnie nie słucha w ogóle. Ja ale ty, ten koń mnie nie słucha. Chcę go skręcać, on nie skręca. Ja pierdzielę. Koń ci dupę załatwił? <laughs> Ogarnij się. Ty, ja nie mogę, no on mnie nie słucha, jak chcę skręcać, to sobie poszedł jeść dalej. Ja się mega boję tego kunia, tak szczerze. Gdzie ty idziesz, to nie ja. Zepsutego dostałeś? Chyba tak. Dam mu się najeść. Kurwa, Franek jeszcze nie wsiadł. Chciałem nagrać, jak Franek wsiada, ale nie da się. Kuźwa. Boję się tego kunia. Ej, jak jest na czacie jakaś koniara czy koniarz, niech pisze w razie czego. Dlaczego on nie chce skręcać, dlaczego mnie nie słucha, czy ja coś powinienem wtedy zrobić, czy dać mu się najeść. To nie jest elektryczny. Zły kuń? No zły kuń. Czekaj, ja go pogłaszczę. O tak się robi, co nie?
Czemu ja białego w ogóle dostałem? Dzwoń do koniar? <laughs> Nie przejmuj się. O kur... jak on ciągnie. Nie przejmuj się, koń sam wróci, jak spadniesz. No ale to ja... Nie boję się tego, że koń wróci, że nie wróci, tylko że ja spadnę. Zjeść na pit stop, ty ja nie, on sam chodzi. Ja to jest serio automatyczny koń. Ja pierdzielę. <laughs> Oni go nie karmią, zobacz. On w ogóle może jeść te kwiatki? Ja nie wiem, czy on je wpierdalać w ogóle może. Jak ciągasz z prawej kijek, to naciśnij w lewo chyba. Co? Nie, ja wiem, że ona mi stopami mówi aż do tyłu, to do przodu. Stop to jest tak do siebie i prawo, lewo tak skręcam. I tyle dostałem informacji, i to jeszcze po hiszpańsku. Sprzęgło dwójka i go ruszasz? Zapytaj czatu GPT. Ja nie mam tego do mówienia. O, Franek jest na kuniu już. Patrzcie, zaraz. Ej, on czarnego dostał. Ty, on faceta dostał jakiegoś. A mój się nie słucha. Ty, mój się nie słucha w ogóle. Nic nie ten, on mnie kieruje. Piętami do tyłu. O, idę do ciebie. Patrz. Ale on sam chodzi, ja nic nie robię. On znowu idzie jeść? Nie wiem. Ty, czemu on sam chodzi? On chodzi za stadem, stary.
On się sam zatrzymał.
No, <laughs> on twój też sam chodzi. I ciągnie mi tak... Ej, co znaczy, jak on tak lejcami ciągnie? Zobaczcie, go za bardzo ciągnę, czy o co chodzi? On tak tą twarzą ciąga.
Tak.
<laughs> Jak ty go odpaliłeś?
Mówię, dawaj.
O, patrz, ty, one się lubią. O, a jednak nie chyba. Ty, jednak chyba się nie lubią.
Przestańcie pisać, żebyście wylizali.
Czekaj, ja pogłaskam tego konika. Będzie milszy. Bądź miły konik. Ej, dobra, te konie same chodzą na szczęście, to jest automat.
Dobra, chodź.
Ty patrz, on gówno wącha.
Dawaj, dawaj. Jak go się rusza?
Nie wiem, on mój sam chodzi. Ty, co on robi?
А тийм өнөр та.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Ja się boję, że zaraz mu odpalę przez przypadek nitro jakieś.
Gdzie oni idą? Ty, ja nie wiem.
Jo.
O, dobra, zatrzymałem go.
Ty, a na niego działa polski język, że...
No nie, on po hiszpańsku jakoś umie.
A jak jest po hiszpańsku, jo?
Nie wiem. Ty, no czemu on się wyjmuje mi z tego? Zobacz, co on robi.
Харин тийм ээ.
Stop, stop, stop. Stop. Why he's not stopping? O, stop.
Ty, ja nie wiem, ten koń mnie steruje.
If you want to go to
Ej, ona go napierdala normalnie tym.
Ty, ja nie wiem, on robi ze mną co... Ja się bałem, że on mnie zaraz zacznie zrzucać.
Ej, ona go biła przed chwilą tym.
Co ty gadasz? Nie krzyknę żadnego na W, bo boję się, że się odpali.
A znów się zesra?
Ty, ja nie wiem, on sam chodzi. <laughs> Gdzie jest jakiś instruktor?
Ej, ja się boję.
Ty, on głodny jest, zobacz. On je liście.
O, je deskę w ogóle, drewno je. Ej, serio, on patrzy. On korę próbuje zjeść.
Chłopaki, to serio jest automatyczny koń. On się w ogóle mnie nie słucha.
Ej, jak wsteczny mu rzucić?
Nie da się. On sam decyduje, gdzie idzie.
Ej, nie gadaj, że ich się nie da normalnie sterować.
Nie wiem, że jak się go nogami ściśnie, to on szybko pojedzie. Ja daję temu koniowi na razie sobą sterować. Potem ja nim będę sterował, jak się już nauczę. Krzycz vamos do konia? Co to znaczy?
Yo, what is this of
<laughs> Ale fajną mam białą strzałę. Ty pomacam go. Może mu się lepiej zrobi.
Ej, nic się nie da ruszać.
No moim też się nie da sterować. One robią, co chcą.